A w dzisiejszym odcinku, kochani, przetestujemy sobie lody mochi. Sprawdzimy, który smak jest dobry i godny polecenia i poszukamy czarnych mochi. Ale zacznijmy od początku. Cześć kochani, witajcie, ja jestem Sylwia Testuje i zapraszam Was dzisiaj na wielki teścik i na wielkie zakupy. Lody mochi ostatnio zawładnęły sercem każdego. Mochi pistacjowe, czekoladowe, orzechowe, liczi, mango, po prostu mochi w każdym smaku. A oprócz testowania smaku, misja na dziś to znalezienie czarnych mochi sezamowych od Misty. Na Food Newsie wyraźnie widzę, że są już one dostępne w sklepach Biedronka. Są to mochi z czarnym sezamem, a czarnych mochi jeszcze nie jadłam. Niestety pogoda nam nie sprzyja, z tego co widzę za oknem to jest szaro, buro i ponuro. Ostatnio w mojej Biedronce są jakieś słabe dostawy, no ale trzymajcie kciuki. W ogóle wszyscy zostawcie kciuka do góry, bo dzięki temu może uda mi się znaleźć to czarne mochi. Ale na początku powinnam mieć jakieś mochi w mojej zamrażalce, zatem spójrzmy razem, co my tutaj mamy. Fasolka to nie jest mochi, druga szuflada, frytki, lody pistacjowe, te są z poprzedniego odcinka, to też nie jest mochi. Tu widzę jakieś lody, dobra, jest, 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 e, nie. Ej, gdzie są moje mochi? Jedyne co mamy to lody czajnika. Robiłam ich test na shortsie. Nie no, nie wierzę. Nie ma moich mochi. Serio? Tak to jest, kiedy się w domu mieszka z głodomarami. Oczywiście chodzi mi o mojego męża i mojego starszego syna. Oni na pewno zjedli mi to mochi. Chyba było orzechowe albo czekoladowe, już sama teraz nie pamiętam. Okej, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zerknąć, bo pogoda jest niezbyt, a my musimy iść do Biedronki na zakupy. Zabieram Was oczywiście ze sobą, sprawdzimy, czy jest to czarne mochi, ale najpierw łapcie kilka shortsów, gdzie już wcześniej testowałam fajne mochi, no i na koniec sprawdzimy, który smak był dla mnie najlepszy.
Idę do Biedronki, sięgam do lodówki i stwierdziłam, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy może w końcu polubię się z mochi. Wzięłam smak ten taki ciemny, orzechowy, no i mam nadzieję, że tym razem się z tym polubię. Dajcie znać, czy Wy to lubicie. Nadal ta konsystencja do mnie nie przemawia, nadal uważam, że lepsze są po prostu zwykłe lody, to jest to po prostu jakiś taki bajer, lody jakby owinięte naleśnikiem. Niby fajne, zjadłam całe, ale nadal uważam, że pięć na dziesięć.
Nowe mochi w Biedronce. Pędzę szybciutko sprawdzić, czy dotarły one do mojej Biedronki i słuchajcie, gdzieś, gdzieś tutaj są na samym dnie. Prawie wpadłam do lodówki, ale mam mochi o smaku pistacjowym. Kocham pistacje, nienawidzę mochi, ale może, może teraz je polubię, w razie czego biorę normalne pistacje. Wiem, że będziecie się pytać, ile to kosztuje. Co? dwadzieścia dwa złote? Nie, no trudno, ale biorę do testu.
Testuję nowe mochi w moim ukochanym smaku pistacjowym. I tak wiem, zanim zjem, muszę odczekać troszeczkę czasu, tylko że to dwadzieścia minut to chyba trochę za długo, bo mi z tych mochi zrobił się jakiś glut. No ale dobra, najważniejszy jest smak, muszę się dostać do środka, do tego loda i jestem w szoku. Mega, ale to mega czuć pistację, uwielbiam ten smak, kocham, aż sięgnę sobie po drugie mochi. No i moja ocena będzie wysoka, pierwszy raz dziesięć na dziesięć.
Co jest w ogóle grane? Mamy kwiecień, a pogoda jest po prostu przerażająca. Ja mam kurtkę jeszcze taką jesienno-zimową i jest mi mega, mega zimno. No ale dobra, idziemy już tutaj za róg. No i uwierzcie, że tutaj po tej stronie jest mój blok, a zaraz obok jest Biedronka. Jest w ogóle wielka mobilna wyprzedaż. Jeżeli chcecie wiedzieć, co tam jest, to wpadnijcie na mojego TikToka. Wchodzimy do Biedronki. Od razu po prostu, słuchajcie, rzucam się po koszyk. Mam nadzieję, że zaraz tutaj wylądują czarne mochi sezamowe od Misty. Szukam ich i szukam. No dobra, lecimy. Tutaj wyprzedaże mnie nie interesują, ale te, czekajcie, czekajcie. Uuu, czy to jest Pusheen? A, jakie słodkie! Patrzcie na to, kolekcja Pusheena. Ale to jest bielizna dla dziewczynek. No dobra, ja mam dwóch synów, więc kompletnie na to nie patrzę. Jesteśmy przy lodówkach. Tutaj mamy na razie owoce. Są jakieś lody, ale ich nie widzę. Tutaj obok kolejne lody. O, lody Kinder w końcu się pojawiły. Mogę nagrać shortsa i teścik, ale to, to zobaczycie sobie u mnie na kanale i możecie też wpaść do mnie na TikToka. Lecimy dalej. Tutaj gdzieś powinny być te mochi. Zawsze są tutaj w tej ostatniej lodówce. Ej, co jest grane? Każdy test mochi, jaki nagrywałam. Ej, no to było tutaj. Ej, co jest grane? Mochi kokosowe. Wiecie co? Biorę. To są mochi nie od Misty, ale od Marletto, więc może będą dobre. Jeszcze tych nie jadłam kokosowych Marletto. Y, tutaj lodówka też nic nie ma. A, jeszcze jest tutaj obok lodówka. Nie, no nie wierzę. Te pudełka z mochi od razu widać z daleka. Lipa. Okazało się, że nie ma czarnych mochi. Musiałam nagrać ten film w ciągu dwóch dni. Witam się z Wami kolejnego dnia. Idę do tej samej Biedronki, bo akurat jest dzisiaj dzień dostawy. Na Food Newsie było pokazane, że niby te mochi są już wcześniej, ale ja jestem dokładnie w czwartek. W czwartki jest nowa dostawa i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj jest jakaś paleta, tu jest paleta, mnóstwo towaru, więc jest nadzieja, że zaraz zobaczę moje mochi. W ogóle powinnam przejść tędy, ale no nie ma opcji, więc pójdę sobie dookoła. Tutaj są już lodówki, zamrażarki, ale lody są z drugiej strony. Dobra, szukamy. Yy, tutaj też nie mogę przejść, bo stoją kolejne napoje. Co my tutaj mamy? Pokażcie mi, co tutaj są za mochi. Mochi, mochi, mochi. Ej, jest coś nowego! Yy, ej, chyba ich wczoraj nie było. Te kokosowe były i je wzięłam, ale czy były te mango?
Yy, nie jestem pewna. Może ich nie zauważyłam. Ktoś tutaj już się w ogóle poczęstował tymi lodami Milka. Nie no, nie wierzę, co jest grane. Zerknę jeszcze tam, ale na pewno wezmę te yy, Misty Mango. O, lipa, nie ma czarnych mochi. Jestem z powrotem, mam pierwsze mochi. Nie wiem, co się dzieje, w mojej Biedronce było zawsze ich mnóstwo. Teraz udało mi się w ciągu dwóch dni kupić te dwa smaki. Żeby nie było, byłam jeszcze w innych Biedronkach w Bydgoszczy i nigdzie nie widziałam tych czarnych mochi. Ale najpierw sobie przetestujmy mochi Mango Light. Chyba ich jeszcze nie jadłam, więc sprawdźmy. Słuchajcie, uwielbiam otwierać te pudełeczka mango, bo otworzenie tego pudełka z mochi nigdy nie należy do łatwych. Mega się tutaj szeleści, ale okej, mamy to. No, mochi jak to mochi. Te są o smaku mango. W ogóle jesteście team mango czy bardziej pistacja? Dajcie mi znać w komentarzu. Ja otwieram. Troszeczkę już odczekałam i one są, zobaczcie, takie dosyć mięciutkie, obsypane są tutaj tą mąką i są y, naprawdę takie pomarańczowe niczym mango. No dobra, testujemy. Mm. O rany, ale czad, ale mocno czuć to mango. Zobaczcie, ile tutaj nadzienia jest w środku. O wow. Yy, przepraszam Was bardzo, ale to jest przepyszne. Ten lód mango w środku jest jednym z lepszych lodów, jakie kiedykolwiek jadłam. Tego jest naprawdę mnóstwo. O wow, pyszne, po prostu pyszne. Długi, długi czas przekonywałam się do mochi, ale te smaki, które się teraz pojawiają, są po prostu przepyszne. Mochi od Misty Mango Light sto na dziesięć. Po prostu jest przepyszne. No ale odkładam pudełko i teraz sięgamy sobie po mochi od Marletto. To jest firma biedronkowa. Te mochi są troszeczkę tańsze, no bo ogólnie mochi od Misty kosztują ponad dwadzieścia złotych. Zobaczmy, czy tutaj jest coś innego, jakoś to się różni. Wow, jakie białe! I od razu widzę, że one tak mocno nie są obsypane tą mąką, ale wow, wyglądają, patrzcie na to, jak takie białe bułeczki, jak takie pampuchy albo jakieś pyzy. Na razie nie czuję smaku kokosowego, a kocham smak kokosowy. Wiórki kokosowe, banty, Raffaello. No ale teraz najważniejsze, czyli smak. O wow, kocham smak kokosowy, a to? Nie no, nie wierzę, to jest najlepszy smak, jaki kiedykolwiek jadłam. O wow! Skoro te oceniłam na sto na dziesięć, to teraz jest problem, bo co mam dać tutaj? Kocham kokos, o rany. To ciasto w ogóle jest bardziej delikatne, to jest chyba grubsze. Oba nadzienia są przepyszne, kocham mango, kocham kokos, ale dzisiaj zdecydowanie wygrywają te lody. Nie no, to jest po prostu jakiś kosmos. To jest Pyszne, musicie koniecznie tego spróbować. Nie wiem, czy Misty ma też mochi kokosowe, ale to jest po prostu genialne. No dobra, zanim pójdziemy na dalsze zakupy, bo wydaje mi się, że mochi możemy zdobyć jeszcze w Żabce, to pozwólcie, że sobie to zjem, a teraz łapcie kolejne shortsy, gdzie nagrywałam teściki mochi.
Promocja na nowe mochi z Biedronki, ponoć są w super cenie. Na początek sprawdzamy, czy w ogóle są dostępne. Mochi od Misty o smaku karmelowym. Ja kocham karmel. Ale teraz najważniejsza rzecz, sprawdzamy cenę, no bo te mochi są dosyć drogie. A teraz są one dostępne za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko że ej, o co chodzi? To jest oszustwo! One i tak nadal kosztują ponad dwadzieścia złotych, bo to piętnaście jest przy zakupie dwóch sztuk. Więc tym razem nie kupuję, no i nie będzie testu. Nowe mochi od Misty już są w Biedronce. Zajrzałam do pierwszej lodówki, miałam mega szczęście, ich jest naprawdę dużo. Bierzemy oczywiście do testu. Opakowanie jest naprawdę piękne, ale małe rozczarowanie. Białe? Myślałam, że będą miały jakiś taki element czerwonego jak na opakowaniu. W smaku? Okej, czuję migdały, ale w ogóle nie czuję popcornu. Takie sobie. Opakowanie, wygląd dziesięć na dziesięć, a smak słabo, cztery na dziesięć.
No siemanko, jestem z powrotem. Jak widzieliście, przed chwilą byłam w Żabce, tutaj obok mnie, ale jest mały problem. Weszłam do sklepu, były dostępne dwa smaki, mango oraz zielona herbata matcha i nie wiem, co mi się stało, ale sięgnęłam po te mango. Wiecie, kupiłam je, wzięłam, mówię, o fajnie, jeszcze tych w małym pudełku nie miałam, przetestuję, ale przecież ja mochi mango już testowałam przed chwilą. Co jest grane? Yy, nie wiem, dlaczego to zrobiłam. Jedyna różnica jest taka, że tu jest napisane mango light, a tutaj jest po prostu smak mango. No ale sprawdźmy, jak to smakuje. Okej, mamy tutaj tylko dwa takie mochi. Wygląda inaczej. Jest bardziej pomarańczowe. Od razu czuć zapach. To ciasto nie jest tak obsypane mąką. Zobaczcie, jakie fajne. Ej, mam wrażenie, że to jest troszeczkę inne mochi, ale w smaku... Ej, to smakuje troszeczkę inaczej. Czy mi się już wydaje, czy próbuję się usprawiedliwić, ale dajcie mi znać w komentarzu, czy te małe pudełka z mochi od Misty to jest coś innego niż te duże? Bo wydawało mi się, że powinno być to samo. Jem, jem, testuję i moim zdaniem zdecydowanie te małe mochi od Misty i te duże mochi mango od Misty to jest zdecydowanie coś innego. To jest bardziej takie ryżowe, to jest mniej, to jest bardziej mango, to jest troszeczkę mniej. Może tutaj chodzi o to mango light? Nie mam pojęcia, ale to będzie ocena wyższa niż za te. No i teraz jest mały problem. Planowałam jechać do kolejnej Biedronki i tak się stało, że wysłałam koleżankę do następnej Biedronki, aby mi sprawdziła te czarne mochi. No i wychodzi na to, że nigdzie ich nie ma. Dajcie mi proszę znać na dole w komentarzu, czy u Was w mieście są czarne sezamowe mochi, bo mi nie udało się ich dzisiaj przetestować, a to był główny produkt na ten odcinek, ale to oznacza, że może nagramy jeszcze drugą część. Jeszcze nie kończę, mam jeszcze kilka shortsów, które chcę Wam pokazać, więc teraz je łapcie.
Testuję nowe mochi od Wao z Biedronki. Tym razem jest to smak kokosowy. Ja uwielbiam kokosa, więc na pewno biorę je do testowania. Na początek jednak sprawdźmy dla pewności cenę dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt. Bardzo dużo, no ale trudno, jestem ciekawa tego kokosowego smaku. Mochi wyglądają jak takie białe bułeczki, są dosyć sporych rozmiarów, a w smaku, o wow, to są najlepsze lody kokosowe, jakie kiedykolwiek jadłam. Po prostu pychota. dziewięć i pół na dziesięć. Tym razem testuję mochi z Lidla. Wybrałam te o smaku czekoladowym. Z tego co widziałam, były również waniliowe i kokosowe. Wyglądają tradycyjnie jak te inne mochi, na przykład z Biedronki, ale są mega, ale to mega obsypane tą mąką. Ale najważniejszy jest smak czekoladowe. No i ten smak jakoś mnie nie zachwycił. Na szczęście to ciasto się tak nie ciągnie, ale ocena słaba. cztery na dziesięć. Nowe mochi z Biedronki od Misti, obok których nie można przejść obojętnie. Różowe opakowanie, Love Story, wanilia i blueberry. Idealne na walentynki. Cena niezmiennie dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt, ale dzisiaj biorę i testuję. Kształt serduszka. Muszę to zobaczyć na żywo, tylko najpierw muszę się dostać do środka. Ta folia jest mega mocno przyklejona, ale mamy to. Spójrzcie, jaki kolor. A teraz najważniejszy smak. Nadzienia w środku jest mnóstwo, to ciasto jest bardzo klejące, ale smak... O wow, to zdecydowanie najlepsze mochi od Misti, jakie kiedykolwiek jadłam. Ocena będzie mega wysoka, dziesięć na dziesięć, sto na dziesięć, musicie przetestować.
Tak, zgadza się. Ja testuję bardzo, ale to bardzo dużo mochi. Yy, uwielbiam, kiedy wychodzą nowe, bo wtedy pędzę do Biedronki, biorę ze sobą swój telefon i nagrywam shortsika. Wpadajcie oczywiście do mnie na TikToka, bo tam codziennie pojawiają się nowe odcinki, a nawet czasami i dwa, z różnymi nowościami, z vlogami, z testowaniem, z zakupami, co tylko mi przyjdzie do głowy. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Aha, na koniec miałam wybrać jedno ulubione mochi, które lubię. Nie wiem, chyba najbardziej pasują mi te mochi takie owocowe. No a Wam, które mochi najbardziej pasują? Dajcie znać, czy zrobić jakiś kolejny fajny teścik. Ostatnio był odcinek z rzeczami pistacjowymi. Dzisiaj jest mochi. Nie wiadomo, co będzie następnym razem. Buziaki dla Was! Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Pa!